Halo, samo się zaczęło. To nie ja.
<laughs>
To nie moja wina. Zaczynaj nagrywanie. Halo.
Już leci. <laughs>
Już leci.
Witamy was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na dzisiejszym odcineczku z Worms Clan Wars. Ja jestem TrOcZeK, moim gościem dzisiejszym jest Kalva.
Hej, cześć, witajcie. Z tej strony uwięziony Kalva, który siedzi jak księżniczka Fiona w zamkniętej wieży.
Tak, w najwyższej komnacie. <laughs>
W najwyższej wieży.
Tak. Poprzedni odcineczek, moi drodzy, możecie zobaczyć u Kalvy na kanale. Link macie oczywiście w opisie. Zapraszam do pozostawienia subskrypcji u niego, lajka i komentarza. No i zaczynajmy zabawę. Polecam obejrzeć poprzedni odcinek, bo było naprawdę hardo.
Mieliśmy ostatnio dość sporo uśmiechu, dość sporo ubawu.
Tak.
Mam nadzieję, że wpadniecie mnie odwiedzić. Zabawa była dosłownie przednia.
Tak, a przez to, że ja jeszcze nie umiem grać w Wormsy, to <laughs> jeszcze śmieszniej czasami wychodzi. No i zobaczcie, na sam początek on mi rzuca świeczkę, no. Jak tak można, no.
Ostatnim razem też tak zaczęliśmy. Myślę, że to chyba dobry początek.
Tak, po co zmieniać schematy? <laughs> Okej. Jakby ciebie teraz tutaj pokonać?
Widzę, że masz hasza na dole. <laughs> Oczywiście pozdrawiamy hasza.
Tak, przeserdecznie pozdrawiamy. A ty mi dałeś plan. Dałeś mi...
Uważaj, bo ten topór zaraz spadnie.
Nie dałeś mi! O nie! Nie! Nie!
Jeszcze.
<laughs> Nie!
Jeszcze.
Chciałem, żebyś spadł. Nie wyszło.
Zobaczmy, na jakim zadupiu ja tu siedzę teraz.
No, gdzieś...
Halo, ja tu jestem na konkretnym zadupiu.
No... Można tak powiedzieć. <clears throat> Moi drodzy, kolejny odcinek oczywiście zobaczycie u Kalvy na kanale, więc zapraszam przeserdecznie.
Również serdecznie zapraszam.
I teraz chyba moja postać nauczy się latać.
Oj, chyba nie. Obstawiam, że raczej spadnie. A może...
Wezwałeś mordercę do swojej komnaty. <laughs> No bo co my...
Co to za robaczek był? Blue Yeti?
On? Blue Yeti.
Dokładnie, Blue Yeti. Już to po mnie idzie.
<laughs> Ała, zakopałem się w ziemi. Dobra. Co by ci tutaj... Co ty byś chciał, powiedz mi. Ja wiem, co ci dam.
O nie. Konserwanty.
<laughs> No nie wiem, czy w owcy są konserwanty, ale... Kto powiedział, że nie mogą być? <laughs> No i teraz mamy Wolf Hex.
O, widzę skrzyneczka, skrzyneczka. Tego nie można zmarnować.
O nie. Coś czuję, że to było coś, co mnie pokona, moi drodzy. <clears throat>
No niestety to było akurat całkowite gówno!
No dobra. Słuchajcie, Kalva jest weteranem tej gry, jak on powie gówno, że coś dostał, no to chyba rzeczywiście gówno dostał. <laughs> On jeszcze topór.
Gówno to akurat mało powiedziane. A!
<laughs>
Plan był dobry. Wykonanie już nie.
Wykonanie jak zwykle. Dobra, idziemy. Moi drodzy, w ogóle jak wam się podoba nowa perspektywa kamerki? Mam nadzieję, że taka jeszcze bardziej wam się podoba niż poprzednia. Wiesz co, dałeś mi teraz
Powiem wam. O, masz jakiś plan? Mów, mów. Co tam ciekawego ci
mały plan. Mały plan. Mały plan.
Myślałem, że lecisz na tą smoczycę.
Nie, jeszcze nie, ją jeszcze zostawię.
Patrz, jak się skampi. Skubany. Kolejna świeczka. No, chyba mój robaczek
No dobra. Wymieniliśmy się. Jestem na plus.
da
Chociaż ja mam więcej HP, a i tak tak ciebie pokazuję wyżej. <laughs> Znaczy nie, nie mam więcej. Mam mniej. Szkoda. O nie! To jest wielki, wielki boss. Nie, boss...
boss nad bossami. Hasz.
<laughs> Bossman, zostaw!
We własnej osobie.
Bossman, no! Don't do it! No, don't do it! Don't do it! <laughs> O!
Nie! Hasz, jak mogłeś mi to zrobić?
<laughs> Wyobrażam sobie komentarze.
Dlaczego?
<laughs>
Ja tu do Hasza specjalnie odcinki chodziłem oglądać, łapki zostawiać, a ten mi granata puszcza. Hasz, jak mogłeś?
Zabawmy się w żołnierza z Wietnamu.
Uuu. Będzie War Thunder. Uuu, ale żeś mi zasadził. Uuu, bolało.
Ale chyba cię nie zabije. Co cię nie zabije, to cię wzmocni, pamiętaj. <clears throat> I masz królewnę Fionę.
I teraz moja Fiona.
Tak. A szczerze to możesz się przekopać tak naprawdę, no. Co ci pozostaje?
Szczerze mogę.
Chociaż nie, nie musisz. Oh no! How... <laughs>
Spokojnie. Spokojnie, to jest to gówno.
To znaczy... Woda?
No.
No.
Święty Kisiel.
No tak, święty kisiel.
Jak to ostatnio było?
Zapraszamy do ogarnięcia, o co chodzi z świętym kiślem? Kisielem? Nie wiem, jak się mówi. Chyba kiślem.
Dokładnie, jeśli nie wiecie, o co chodzi, zapraszamy do poprzedniego odcineczka.
Warto. Dobra, i teraz moja tura, proszę, daj mi moją turę.
I niestety święty Kisiel okazał się dla ciebie jak zawsze święty. <laughs> Nic nie zdziałał.
No, on mnie ratuje, wiesz o co chodzi. Dzień dobry.
O nie! Oby nie następna świeczka. A nie!
No już nie mam świeczek, co ty?
Basebole teraz. Teraz basebole weszły.
Nie!
<laughs> Znowu?
Znowu się położyłem. <laughs> Nie, jeszcze on. No cóż. Jeszcze Holy Bomba mi zasadzi.
Mam nadzieję, że się podobało.
I o 4 damage'a. Za dużo zadałeś. Za dużo. Jestem rozgniewany. Jezu, nie miało mi którego robaka dać. Nie lubię się zmieniać, więc pójdziemy i tak i tak na spokojnie. Na wyprawę jak prawdziwa Lara Croft w wersji robak. <clears throat>
Można powiedzieć, że dobrze trafiłeś, bo akurat chodzisz po takich tajemniczych tunelach.
Mhm.
Czyżby?
A jak ciebie kocha święty kisiel? Sprawdźmy.
Mnie nienawidzi.
Czy ja wiem? <laughs> Właśnie cię chyba lubi. <laughs> Miałeś spaść na dół. Nie wyszło. No cóż. O nie, jeszcze duży.
Chyba zemsta Hasza w toku.
Druga już. Druga już. O nie. <clears throat> Nie, nie, nie. Moździerz to jest zły, zły plan.
Kurczę, nie trafi. Zły plan, nie trafi.
No właśnie.
Co ja tu jeszcze mam ciekawego?
Myśli się.
Wiesz co, myślę, że może konserwanty. I najwyżej poświęcę Hasza, czemu nie?
Nie, nie poświęcisz hasza.
Hasz!
<laughs>
Hasz! Czemu mi to robisz? Hasz!
No, hasz teraz po mojej stronie walczy.
Zostawię ci minusowe łapki.
O,
Minusowe łapki mu zostawię.
to groźnie zabrzmiało, wiesz?
Coś takiego w tej grze jest? <laughs> Okej.
A co tam ciekawego ci wpadło? Jest takie ciekawe, mówisz?
Znaczy, bo pierwszy raz coś takiego widzę w tej grze. Oj, oj, oj. Dobra. Miało być gdzie indziej, ale no.
Znowu święty kisiel cię uratował.
Tak, ale słuchaj, wiesz co? <laughs>
Co to jest? Dead Island?
Tak.
Dokładnie.
Kluczem cię... 5 damage'a zadałem. <laughs> To może po koleżeńsku też 5 damage'a. <laughs> O nie, ma teraz dwóch. Oj, teraz jestem jak...
Tylko nie wiem, czy ja też to mam. Chyba nie mam tego.
Wpadłem jak śliwka w kompot.
No powiem ci, że chyba nie, bo ja nie mam tutaj nic ciekawego specjalnie.
Zobaczymy. YouTuber, YouTuber junior. No! Zabijesz młodszą wersję Hasza.
No chyba tego już Hasz nie spierdzieli.
<laughs>
Udało się. Pierwszy raz Hasz się przydał w tej rozgrywce.
Tak. Bye bye! Au. O nie!
Co ty tam planujesz, co? Co ty tam planujesz?
Właśnie nie wiem, co ja mogę planować. A może już wiem.
O nie. Ty niedobry ty.
To jest my revenge. Dobra, wróciliśmy.
Waluigi? Chyba, nie wiem, może po skrzyneczkę skoczy, czemu nie?
Nie, nie wolno. Ty jeszcze masz jetpacka, 10 monetek i co ciekawego... O, o, o! Widać, że coś dobrego, bo nie możesz złapać. No nie.
Kolejne gówno. <laughs>
No zobaczymy, zobaczymy. <clears throat> Ja jestem ciekaw, co ja muszę zrobić, żeby twojego wariata zabić. O nie, święty kisiel cię polubił.
Święty kisiel.
No właśnie, moi drodzy, no właśnie. Jeszcze? Ile tu masz tych jetpacków?
O nie.
Poświęcenie!
Idealnie.
O no! Chyba mi nie wyszło. Znowu w życiu mi nie wyszło. A nie, jednak wyszło. I święty kisiel mnie jeszcze uratował.
Twojego robaczka chyba troszeczkę zakopało, wiesz? I to tak
Może trochę.
nawet mega mocno zakopało. Ja nie będę się bawił w ten sposób. Ja tutaj ci pokonam.
Jeszcze masz szansę.
The old way. Okej. Alright.
Praktycznie gram tylko jednym robakiem.
Słucham?
Mówię, spokojnie, masz jeszcze szansę.
Mhm.
Gram praktycznie jednym robakiem, bo Fiona oczywiście siedzi w wieży.
<laughs> Ale wiesz co, twój robak tamten też ma teraz przechlapane. <laughs> Tak moim zdaniem.
A co mi to?
Utopisz swojego biednego heksa? Heksagona utopisz? Jak możesz? On dla ciebie walczy.
Jak da radę, wierzę w niego.
<laughs> No ta, bo szybciej ja się mogę zabić. <laughs> Kurde, nie wierzę, że mi to wyszło.
Czyżby? Lekcja Johna Rambo?
Dobra, zbierzmy sobie 10 funtów. No może.
Oj, teraz byś nie wziął. Jeszcze apteczkę zgarniesz.
Na co ja przepraszam?
Nie wiem, jak ty to... Nie wiem, jak ty to zrobiłeś, ale...
Nie! Nie wyszło, ewidentnie. Jak ty wyjdziesz z tego? No nie, no halo, to miało być, że ty jesteś, że ty utknąłeś. Nie wierzę.
Święty Kisiel okazał się przychylny tym razem.
No właśnie. Straciłem łaski bogów. <laughs> Wormsowych.
W sumie nie wiem, co ja tu dalej mogę podziałać w tą stronę, ale... Może się uda.
Musisz przyjść do mnie. Musisz do mnie przyjść.
Chyba się nie udało.
No ten granat odłamkowy tak nie wyszedł ci na dobre. A wiesz, co jest najgorsze? Że nawet jeżeli tym robakiem to Fiona i tak przeżyje, ponieważ <clears throat> jak się czas skończy, to wiesz, co jest?
A spokojnie, mamy jeszcze 18 minut 12 sekund. Na to.
No wiesz co, to mnie nie pocieszy.
Zobacz, nie masz może czasem teleportera?
No słuchaj, nie mam. <laughs> Jestem genialny.
O nie. Patrz jak mi się...
Idealnie siadło!
Skurkowany!
<laughs> No i teraz jak do Fiony się dostać? Ja nie znam, ja nie wiem, jaką taktykę wybrał Shrek, więc no. No nie, no halo, co to ma być? <laughs>
Shrek chyba schodami leciał, ale tutaj jakoś schodów nie widzę. <laughs>
No, ewidentnie nie widać schodów. Czy ty długo jeszcze będziesz skakał? <laughs>
Trening. Trochę sadełka
Ta.
spali.
O nie! How dare you? Nie, nie wejdzie ci to.
Nie mam czym.
Nie wejdzie ci to, to jest pewne. Dlaczego ci to wyszło?
Tylko częściowo.
Jak śmiałeś śmieć, że chciałeś śmieć. Ach. Jakby to cię porobić? No. Może tutaj?
Co ty tam zrobiłeś? Pocisk?
O! A, myślałem, że troszkę więcej zadam.
I ta muzyczka.
A, you lose.
To było dobre. Co ja tu jeszcze mam? W sumie nic ciekawego.
Nie wiem, zacznij się kopać.
Właśnie chyba zacznę. Tyle, że tu jest kisiel. <laughs> Się utopię.
Nie utopisz się. Zobaczcie, jaki inżynier. <laughs>
Emit!
Nie o to chyba chodziło. Ale możesz się dalej przekopać, wiesz? O.
No właśnie nie wiem, czy to pod wodą działa w ogóle.
No ja tym bardziej.
Przepraszam, poprawka. Czy to się w kisielu będzie działać?
Tak.
Teleporto blaster.
Nie!
Halo, halo. <laughs> Powtórka z rozrywki.
Owszem, powtórkę.
Nie ma tak dobrze.
Damn it. <laughs>
Co to? A, wodę możesz wypuścić. Ej, to dobre to. Ej, fajne!
Jakoś się udało.
To było fajne. Ostatnia próba.
Ostatnio chyba w fabule miałem właśnie to.
Aha.
Myślałem, a dobra, użyję.
Aha. Uhu. Aha. A czekaj, teraz biorę inną metodę.
No nie mów. A jak?
Na spokojnie, ja do ciebie przyjdę. Tylko nie wiem jak.
Chyba że ja przyjdę do ciebie.
O. Interesujące. Spadochron, zobaczcie jaki kurczę John Rambo. Zobaczcie, on tu ma jakiś chytry plan. 1v1. Oj, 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 oj.
<laughs> Nie powiedzieć, a wezmę tą skrzyneczkę. Tobie się nie udało, to może mi się uda. <laughs> Zrobię to samo, co ty, spadłem na dół. Oj, chyba będzie. Dokładnie. Gniew bogów.
Woohoo! Nie! <laughs>
<laughs> Jeszcze żyję. Jeszcze.
It's a me, Mario.
Tak, myślę, taktycznie wypadałoby mieć nogę.
Taktycznie dać nogę. No. Co to? Nie uda ci się. How dare you. You can't...
Aaaa! Źle wycelowałem.
Ah, tłumy kochają mnie. <laughs>
GG, jak to było mówione.
No. GG. A na ten moment wam bardzo serdecznie dziękujemy. Oj, grę mi zrzuciło. Halo, odpal mi grę. Bardzo serdecznie dziękujemy. Mamy nadzieję, że podobał wam się odcinek. Następny odcinek zobaczycie u Kalvy na kanale, więc zachęcam do wpadania do niego na kanał, zostawienia łapeczki w górę i subika. Tutaj też zachęcam, jak wam się podobał. Zachęcam również tutaj do pozostawienia subskrypcji. Już niedługo mamy 1000 subskrybentów na kanale, 1000 widzów, moi drodzy. Piękna liczba. Postarajmy się ją jak najszybciej zdobyć.
Dlatego dziękujemy wam przeserdecznie. Moim gościem był Kalva.
Tak, byłem tutaj. Oczywiście pamiętajcie, że na 1000 subów u TrOcZka pojawi się jakiś specjal. Jaki to będzie specjal, tego jeszcze nie wiemy, ale na pewno warto go wyczekiwać. Tak więc, moi drodzy, widzimy się w następnym odcineczku u mnie. Trzymajcie się. Hej!
No, trzymajcie się. Cześć, cześć. <laughs>